I kurwa idę i mówię tak, żeby tylko jakiś widz mnie nie spotkał. I ja czapka z daszkiem, okulary, w bluzie, kurwa, założony plecaczek, głowa w dół i idę tak, nie? Jak na ścięcie, kurwa. I mówię, żeby mnie tylko jakiś widz nie znalazł. Wchodzę do sklepu, bo chciałam sobie piciu kupić. Patrzę, oczywiście, kurwa, niebieskie oshi, które piję, musi być na jakiejś wyjebanej trzymetrowej półce, do której nie mam możliwości dosięgnąć, no nie? I przechodził jakiś gościu i mówię, przepraszam pana, podałby mi pan niebieskie oshi z góry? I chłop tak, dla pani z Twitcha oczywiście! A ja tak, o, dzięki. I idę do kasy taka zmarnowana. Mówię, kurwa. No nie pykło, nie pykło.